Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Dydymus, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zapraszam dzieci tutaj bliżej, chodźcie.
Czy słuchaliście uważnie Ewangelii? Tak? Uczniowie widzieli Pana i bardzo się radowali. A pytam was, czy wy widzieliście Pana Jezusa? Kto widział Pana Jezusa? Ręce do góry. Nikt nie widział Pana Jezusa? O, ktoś widział Pana Jezusa, na szczęście. Widzę też, że są dzieci po komunijnych już, tak? Gratulacje. Właśnie w Białym Tygodniu. A wy widzieliście Pana Jezusa? Powiedzcie. Chyba widzieliście, tak? Widzieliście. Jeszcze raz, kto widział Pana Jezusa? No, gdzie widziałaś Pana Jezusa?
W kościele.
W kościele, bardzo dobrze. Czyli dobrze przyjść do kościoła, żeby spotkać się z Panem Jezusem, tak? A w którym dniu akurat On najbardziej chce się ukazać?
W niedzielę.
Bardzo dobrze. I słyszeliśmy właśnie, że w niedzieli, czyli w pierwszym dzień tygodnia, to Jezus Chrystus ukazał się uczniom. Tylko że tam brakowało jednego. Którego? Pamiętacie? Kogo brakowało? Tutaj, z tej strony. Słuchaliście? Proszę.
W kościele.
W kościele, dobrze, czyli między uczniami, tylko że właśnie kogoś brakowało. Kogo brakowało?
Piotra?
Piotr akurat był.
Tomasza.
Doskonale. Tak? Nie było Tomasza. I on bardzo żałował, prawda? Męczył się biedny cały tydzień, bo wszyscy widzieli Pana, a on nie. A wy chcecie ujrzeć Jezusa? Chcecie zobaczyć Jezusa? Tak. A w kościele dokładnie kiedy możemy spotkać Jezusa? Hmm?
W czasie Ewangelii.
W czasie Ewangelii możemy słuchać Jego głosu bardzo ładnie. Jeszcze kiedy?
Kiedy bierzemy Jego ciało.
Bardzo ładnie. Kiedy jest właśnie Komunia Święta, kiedy jest Eucharystia. On się ukazuje nam, zmartwychwstały, uwielbiony, tak? I to jest dla nas właśnie powodem radości. Teraz pytam was, bo dzisiaj jest taka niedziela szczególna. Jaka niedziela? To jest, zobaczcie, tutaj mamy taki obraz Jezusa, jak, jak zwany.
Niedziela Miłosierdzia.
Tak, to jest niedziela mił- miłosierdzia, to jest obraz Jezusa miłosiernego, tak? A wiecie, jakie słowa są w słowie miłosierdzia? Co wam brzęczy? Proszę.
Miłość.
Miłość, bardzo dobrze. I jakie jeszcze? Jeszcze słówko trochę brzmi.
Serce.
O, czyli to jest sprawa miłości i sprawa serca. Hmm?
Właśnie, to, to chodzi o to, że Pan Bóg bardzo nas kocha, że chce dać swoje serce, chce, żebyśmy właśnie uczestniczyli w Jego miłości. A teraz uwaga, jakimi prezentami Bóg chce nam obdarować? Co myślicie? Jakie prezenty Bóg chce nam dać? Proszę.
Zdrowiem.
Zdrowie, tak. Życie ogólnie, tak. Proszę. Jakie, jakie prezenty?
Miłość.
Miłość, tak. Proszę bardzo, jeszcze.
Szczęście.
Szczęście, doskonale.
Ja, ja chciałam.
Okej, to samo. Jakie prezenty, czego oczekujecie od Pana Boga?
Serce.
Serce, Jego serce, wspaniale. Jeszcze.
Radość.
Radość.
Miłości.
Miłość. Zobaczcie, a nam daje to wszystko, prawda? Jesteście szczęśliwi dzisiaj czy nie? Tak? O, wiecie, to, to jest owocem tych świąt wielkanocnych. Radość. Eh? Chcecie być radosni, tak? No tak. Eh? To Bóg daje nam tę radość. Uwaga, czy myślicie, że Bóg chce, żebyśmy zachowali tę radość dla siebie? Nie. Czyli to miłosierdzie, eh? To miłość Jego serce chce, żebyśmy też obdarowali innymi, tak? Tymi darami. Święta Faustyna Kowalska, bo też dzięki niej dzisiaj już świętujemy właśnie święto miłosierdzia, mówiła, że właśnie od Jezusa słyszała takie słowa, żeby też właśnie była taką nosicielką tego miłosierdzia przez, uwaga, czyny, słowa i modlitwę. Wiecie, teraz tutaj mam takie patyczki i zaraz bielanki pomagają rozumieć, o co chodzi. Mam tutaj patyczki i tutaj są napisane niektóre rzeczy w kolorze czerwonym i niektóre w kolorze niebieskim. Te czyny w kolorze czerwonym to są uczynki miłosierdzia względem ciała. Może ktoś już wie, może miał na katechezie. A uczynki miłosierdzia względem duszy to będą w kolorze jakim? Niebieskim. Teraz dziewczyny się przygotowały. Teraz dam losowo jedną i zobaczymy, patrzmy na dwóch, na, na, na dwie i zobaczymy, czy potrafimy rozumieć, co to za uczynek miłosierdzia. Ok? To teraz zaczyna Ania z Konstancją. Może... O, o to będzie to. To będzie, już zapowiadam, czerwone. Proszę bardzo. O, patrzą. Teraz, o, może na górze to wtedy też kamera może ująć. Patrzymy też, co robią. Co to za uczynek miłosierdzia względem ciała.
No, co robiły? Ktoś potrzebował czegoś, a druga osoba udzieliła właśnie jakiejś pomocy. Proszę, na czym polegało? Proszę bardzo.
A dzieliła się.
Okej, ale czym? Co wyglądało?
Że dała pić.
Tak, właśnie, czyli napoić spragnione. To jest jeden uczynek właśnie miłosierdzia względem ciała. A teraz próbujemy jeden uczynek względem duszy. Okej, kolejna para. Może siostry tym razem? Tak, próbujecie? Dobra, proszę bardzo. O. Idźcie trochę tam bardziej na górę. O, teraz patrzymy, co to za uczynek miłosierdzia względem duszy. No. Patrzymy, patrzymy. Ktoś ma jakiś pomysł już? Idę, idę.
Że jest smutna, ona ją pociesza.
Tak, ktoś ma inne jeszcze, inne jeszcze pomysły? Ale podobno, no. Proszę. No może to było trudniej, tak? O, tutaj jest ręka, proszę.
Spowiedź?
No nie, to nie była spowiedź, chociaż w spowiedzi może być coś takiego. To jest radzić wątpiących. E? Dobrze. Chcecie jeszcze jedną? Tak? Dobrze. Czerwone czy niebieskie? Niebieskie, dobrze. To niech będzie, o, niech będzie to. Teraz kolejna para. Chcecie próbować? Próbujcie. O, proszę bardzo. To będzie to. Okej, poproszę. Z powrotem. Dobrze. Patrzymy, zobaczymy, co to za uczynek miłosierdzia względem ciała. Nasze aktorki jak radzą. No, co się dzieje? Ktoś jest chory. O, proszę. No i co to za uczynek?
E, ktoś jest chory?
No, ktoś jest chory, wtedy co się robi?
Leczy się.
Leczy się, odwi- no tak, albo odwiedza się, tak, pomaga się. Otóż to. Widzicie, są takie uczynki, które bardzo właśnie um, zasugerują nam, że możemy być miłosierni jak Pan Bóg. Uwaga, bo to jest, e, to jest scena, ale ja chciałbym, żeby to było naprawdę. To niech to będzie rzeczywistość w waszych rodzinach, że albo właśnie w szkole, że komuś możecie pomóc, możecie radzić, możecie naprawdę wspierać, bo to miłosierdzie, które otrzymaliśmy, też dajemy innym. Gotowi to robić? Tak czy nie?
Dobrze, to możecie... A, uwaga! Potem będzie taka modlitwa na końcu. Będziemy modlić się przed Panem Jezusem, który ukazuje się tutaj, i będziemy modlić się częścią Koronki Bożego Miłosierdzia. Kto, kto z was zna tę modlitwę Koronki Bożego Miłosierdzia? Mm, mało. To będziemy powtarzać takie słowa dla Jego bolesnej męki, a wy odpowiadacie: miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jeszcze raz próbujemy. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Oj tak, bo tak, świat bardzo potrzebuje tego miłosierdzia. Hmm? Dobrze, możecie wracać na miejsce.